Mamy tutaj okazję zaprezentować już po raz trzeci wystawę zdjęć z działalności wspinaczkowej. Większość zdjęć pochodzi z, z obecnego roku. Zdjęcia przedstawiają wspinanie w różnych górach, w różnych ogródkach skalnych, w różnych rejonach. Są zdjęcia z Tatr, są zdjęcia z Alp, są zdjęcia z Dolomitów, z Polski, ze świata, z Hiszpanii, z Włoch, z Austrii, także na wystawie jest około czterdziestu zdjęć. Serdecznie wszystkich zapraszamy. Te zdjęcia tutaj, to zdjęcie jest z Austrii, z Zillertalu. Właściwie miejsca, gdzie jest bardzo przekrojowe, przekrojowe możliwości wspinaczkowe, zarówno duże ściany, wielowyciągowe wspinanie, jak i krótkie spekałkowe sportowe. Kolejne zdjęcie przedstawia właściwie włoskie wybrzeże, studwudziestometrowe klify w okolicy Sperlongi, pośrodku między Rzymem a Neapolem, dosłownie w połowie drogi.
Można na przykład zobaczyć e, Wygień. To są rejony, re, rejony w okolicach Kielc, na których można się wspinać e, na własnej asekuracji. Czyli dosyć e, emocjonujący.